Dzień dobry, Wyrzykowski Adam, Efektywne Biuro Rachunkowe, aplikacja, która służy do zarządzania biurem rachunkowym, biurem księgowym, do wykonywania zadań, automatyzacji powiadomień i zarządzania swoimi pracownikami, całym zespołem księgowym. Właśnie rozpoczęliśmy proces nagrywania filmów instruktażowych, które pozwolą Państwu szybciej adaptować aplikację do swoich organizacji, do swojego modelu organizacyjnego biura i pozwoli to Państwu szybciej przeszkolić swoich pracowników, a także klientów w użytkowaniu aplikacji. Chciałbym również poinformować o pewnych nowościach, które wprowadzamy w aplikacji sukcesywnie i będziemy je wprowadzać w kolejnych miesiącach. Jedną z takich nowości jest potwierdzenie zapłaty jakiegoś podatku czy też składki na ubezpieczenie społeczne przez klienta w jego panelu klienta. Przydatna funkcjonalność zgłaszana przez biura rachunkowe. Słuchamy naszych klientów, wsłuchujemy się w ich potrzeby i reagujemy na bieżąco, dodając niektóre funkcjonalności. Nasze serce rozliczeniowe wygląda właśnie w ten sposób, że każdy miesiąc księgowy mamy tutaj na pasku po lewej stronie, a zadania cykliczne mamy tutaj po środku. I tak na przykład w sytuacji, kiedy rozliczamy jakąś na przykład firmę Initus, to jest konto demo za miesiąc wrzesień i wykonujemy zadanie ZUS, załóżmy klient ma do zapłaty 500 zł, trafia to do modułu rozliczenia, klikamy na koperciochę, wysyłamy to powiadomienie klientowi, dostaje on wtedy automatycznie powiadomienie podatkowe na maila i na SMS-a. I co się dzieje w drugim kroku? Proszę zauważmy, że mamy tutaj taki przycisk jak zestawienie i tutaj mamy piękne podsumowanie wszystkich podatków, które na przeciągu roku wyszły do klientów i są one pogrupowane. Czyli jeśli byśmy mieli wykonane tutaj wszystkie miesiące księgowe, to tutaj pod rocznym zestawieniem będziemy mieli CIT za miesiąc styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj i tak dalej. VAT za miesiąc styczeń, luty, marzec, kwiecień i tak dalej. ZUS za styczeń, luty i tak dalej, i tak dalej. I teraz zobaczcie Państwo, co się dzieje. W tym oknie widzimy, czy ten przelew nam klient zapłacił i kiedy, czy też nie, bo klient na koncie swoim może potwierdzić, czy daną płatność zrealizował, czy też nie. I teraz jak to wygląda? Proszę, dajcie mi chwilę, przełączę się teraz na panel klienta i pokażę, jak wygląda to potwierdzenie ze strony klienta. Ze strony klienta panel wygląda w taki sposób, iż klient po zalogowaniu się na swój panel wybiera firmę, w której rozliczenie chce zajrzeć. Następnie przechodzi do miesiąca, do którego interesuje go dane rozliczenie podatkowe. Może wejść w dany miesiąc. Przepuśćmy, niech to będzie ogólne zestawienie i on na tym ogólnym zestawieniu może Państwu potwierdzić, czy dany ZUS zapłacił. Na przykład ZUS za wrzesień, klika sobie klient potwierdź, potwierdzam wpłatę, może załączyć tutaj w PDF-ie potwierdzenie przelewu. Przydatna funkcja chociażby do tego, aby zebrać od klientów potwierdzenia płatności, które niezbędne są do tego, aby prawidłowo rozliczyć PIT danego klienta. To jest tylko jedna z wielu funkcji, które mamy w aplikacji, która może usprawnić Państwa pracę. Proszę spodziewać się, mówię teraz tu do naszych klientów aplikacji, że w najbliższym czasie, w ciągu najbliższych dni będą do Państwa trafiać filmy instruktażowe, jak bezpośrednio wdrażać aplikację w swoich zespołach księgowych i będą tam filmy z poszczególnych funkcji, jak tym zarządzać, aby było łatwiej, prościej i skuteczniej. A o kolejnych nowościach będziemy Państwa informować już w najbliższym czasie. Pozdrawiam bardzo serdecznie, Adam Wyrzykowski. Jeśli jeszcze zastanawiasz się, czy nasza aplikacja Efektywne Biuro Rachunkowe może być sukcesem zaimplementowana w Twoim biurze rachunkowym, odezwij się z nami, do nas, umówimy się na prezentację i będziemy działać. Wspólnie razem przygotujemy się na krajowy system e-faktur i zautomatyzujemy wiele procesów w biurze rachunkowym, podniesiemy efektywność zespołów, będziemy działać skuteczniej. Pozdrawiam jeszcze raz bardzo serdecznie i do usłyszenia w kolejnych nagraniach.